Cześć wszystkim, witam was w drugim odcinku serialu o moich przygodach. Dziś oprowadzę was po moim gospodarstwie. To jak widać są moje bunkry w razie wojny. A to S A ludzie pracujący dla mnie, przemyciłem ich w moim samochodzie od gnoju z Ukrainy. A to jest ulica Dauda mieszka, to moja zona Hybrygilda jest trochę jebnięta, ale ma dobre nitro w dopie, że mogę lecieć z nia gdzie tylko zechcę. O, a to jest mojej świętej pamięci brat, wygląda tak ze zan kropka p l, zabiję go, żeby mnie siary nie zrobił. Kopil sobie dresoroskow za jedyne pięć złociszy. A masz kotasie. Tam przy oknie stoi meska dziwka, mamy to takich pełno. O, jest Hybrygilda, moja zona, pokażę wam jakie ma nitro w dopie. Widzicie, jest fol wypas, jak lecę z nia to ona mi kotaska wali, jakby jej rodzice na dopę dali. A tam jest nasz nowy stadion, odbywają się tam zawody strongmanów i występuje nawet Marian, pociągnął mi wloski. Hybrygilda, musimy lodować, bo mi kotas stanie. Zaczekaj tam grzecznie, sokosa strana. A tam na odle jest nasz przenosny seks shop, teraz jest zlozony, ale da się go rozlożyć i olożyć. Oprowadzę was po nim. Hybrygilda przyszła i polecę z nia nasianko, zrobimy male rochanko. To jest główne wejście do seks shopa firmy Wodzio i koleżanki. Tutaj mamy zbiór zużytych kondonów, jednego miał na Wacko świętej pamięci Włodzimierz Menel z domu Wacław. Musieliśmy zamontować wywietrzniki, bo jak przyleciał Bodzio mały helikopter, to tak jabało, że bardziej gropy po sraniu pachnie. Teraz jesteśmy na ulicy Ferdynanda Kiepskiego. T B M W M pięć sprowadziłem z Wietnamu. Jak jeźdź ty cholero. Teraz pokażę wam moje sklepy. Niepotrzebnie rano tyle piłem, tak mi się w oczach koleboce. Przejeżdżamy właśnie przez tory do parowozu, którym przymycam z Rosjanami amerykańskich żołdków, są to nasi ochroniarze. No masz jaki kotas jebany. Ale zaraz to wszystko wypieroli, ale żem się nażarł fasoli jest.
A przed nami jest nowo co otwarta pizzeria, nazywa się ona Pizza Hoi, znaczy się Pizza Hot, zawsze mi się myli jest. O jaki mały płot, przeskoczę go, będzie szybciej. Zamówię sobie dwie pizzy o smaku kopki lol. Albo tą pizzę z kawałkami skorek od banana. Zobaczę cennik, ale to mają drogo jak w bordelu za usługę zrobienia minetki sześćdziesięciolatce. Daj mi najtańszą pizzę i wiesz to co zwykle do popicia, jakąś wiśniowe hech. Teraz pokażę wam moją najnowszą bazokę firmy Sony. O kurwa, gdzie są moje kalesony? Patrzcie jak ich rozjebie z lol. Teraz pokażę wam mój salon tatuażu. Cześć Johnny, ty znowu jesteś nieogolony. Ładne mam tatuaże, są takie seksowne, że jak się kąpię dwa razy do roku to mi gorąco się robi, jakby mi kto loda robił. Pokażę wam jeszcze tatuaże te co wiszą na ścianie rotfl. Johnny wierzy w Boga i właśnie woła Abba Ojcze i unosi ręce do góry, jakby chciał złapać chmury. Ja już idę. Run Forrest run. O ładny Aston Martin V dwieście pięćdziesiąt sprowadzony od tych Japończyków. A teraz przejeżdżamy obok bordelu świętej pamięci Włodzimierza, który zginął w poprzednim odcinku. Ta ulica należy do gangu pana Alfo i za Kozibrodki jest. Teraz pokażę wam mój Maybach w środku. Japończyki, jak go od nich kupiłem, mówili, że jest zrobiony z siana i poszek, bo mocnym follo i napędzany siośkami. No kto postawił słup na chodniku, co za pojeb. Jedziemy ulicą zakładu pogrzebowego, sama radość. Widzicie jak zadriftowałem, kurwa mać, nie słyszę oklasków.
Co za down, kto ci dał prawo jazdy, ty pomidorze zasrany. Dzień dobry pani, ma pani bardzo ładną dopę, umówi się pani ze mną. To jak widać jest nasz market, kopisz to wszystko. Ja najbardziej z tego wszystkiego to lubię ruchome schody, mogę jeździć w T i W T. Ho ho, Pitoś lubi jeździć po schodach. A z drugiej strony mam skocznię mamocią, mój rekord to dwieście pięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza, Adam mnie nie przeskoczy. Znowu to B M W M pięć. Włączę sobie Radio Maryja, ciekawe co tam Tadzio Rydzyk powie, znowu będzie żonił kasę N F jeden. Jak jeźdź ty ogorko skisły. Widzicie tamten silos, przechowujemy tam Czokapika. Zadzwonię po Hybrigildę i pokażę wam go z bliska. Ale najpierw coś zjem. Te zdjęcia te starocha to zdjęcia mojego dziadka Alfojza wiszą to, bo w tym barze był niedawno konkurs na najbrzydszą gębę, no i farciarz wygrał. Daj mi dwie tabletki na Viagrę. Dzięki, ty kogo cię jest. Teraz pokażę wam obiecany silos z Czokapikiem. O, jest już Hybrigilda. Ten silos został zbudowany w dziewięćset dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą, czy tam cholerą. Ten mniejszy silos jest od Chupa Chupsów. Strzelę jeszcze w ten zasrany samochód i mówię wam do widzenia i do zobaczenia w trzy odcinku, w którym będę pływał łodzią.
To the left, to the left. To the left, to the left. Mm. To the left, to the left. Everything you own in the box to the left. In the closet, that's my stuff. Yes, if I bought it, then please don't touch. Don't touch. And keep talking that.